Cześć, witamy Was w ostatnim w tym roku wydaniu Student News.
Dzisiaj opowiemy Wam o walkach robotów,
O tym, czy słuchanie głośnej muzyki w słuchawkach jest szkodliwe?
o Teatrze Sztampa oraz o projekcie Teraz Wrocław. To był już ostatni przed wiosną występ grupy teatralnej Sztampa.
Spektakl Suma był debiutem reżyserskim jednego z aktorów, który był także scenarzystą.
Jak mu wyszło? Wiktoria Matyja.
Teatr Sztampa powraca w ostatnim w tym sezonie spektaklu. Suma jest podróżą pełną parą przez koleje losu, której zamiast turkotu kół towarzyszą dźwięki ambientowej gitary.
Jestem trochę roztrzęsiony i w zasadzie nie wiem, co mam powiedzieć, ale, ale bardzo dobrze, chyba dobrze. Wydaje mi się, że wyszło to wszystko całkiem nieźle i jestem w miarę zadowolony z... Znaczy nie, jestem bardzo zadowolony, bardzo, bo zespół naprawdę dał dużo od siebie i, i mieliśmy na czym pracować.
Nie tylko reżyser pracował na sukces. Suma mogła pojawić się na deskach teatru również dzięki młodym studentom zafascynowanych sztuką.
To tak nie można powiedzieć od razu, bo, bo proces twórczy to jest tak ciężko zdefiniować, kiedy jest początek, kiedy koniec. No i to tak jakoś wychodziło, że tu coś, tam coś i tak to tak jakby te wszystkie nitki z tego kłębka się zwijały. I ten tydzień szczegól, był szczególnie intensywny, bo siedzieliśmy praktycznie codziennie do dwudziestej czwartej, pierwszej w nocy.
Tak, intensywny bardzo.
Żeby wszystko grało, żeby wszystko grało.
Graliśmy, dłubaliśmy, tak.
Ale warto było.
Warto, by, ale to chyba zostawimy widzom ocen.
Tak, ocenią to widzowie.
Suma jest pierwszym tekstem reżysera. Pracował nad nim ponad rok. Efekt podziwiałam razem z przybyłą publicznością.
Jestem bardzo zadowolony, że, że, że tyle ludzi przyszło. Eee, zaskoczony też. Mi jest bardzo osobiście miło, że, że pojawiło się tyle ludzi, bo no nie spodziewałbym się, że ktoś może przyjść po prostu na, na, na teatr studencki. A tam nie spodziewał, pewnie, żebym się spodziewał. Fajnie, gramy, jest okej.
Sztuka ma to do siebie, że każdy odbiera ją inaczej. W tym przypadku nie było wyjątku. Niektórzy utożsamiali się z postaciami na scenie, a inni potraktowali je tylko jako rozrywkę na piątkowy wieczór. Dla zapracowanych Suma znajdzie się w repertuarze przyszłego sezonu.
Roboty walczące w siedmiu różnych konkurencjach.
Największe w Polsce zawody robotów zostały zorganizowane w tym roku u nas, na P W R.
Robotic Arena to była już piąta edycja. Relacja Basi Grabowskiej.
Nano sumo, mikro sumo czy mini sumo to tylko niektóre z konkurencji międzynarodowych zawodów robotów, które odbyły się na Politechnice Wrocławskiej. Robotic Arena to największa tego typu impreza w Polsce, organizowana przez Koło Naukowe Robotyków Konar.
Ideą zawodów jest to, że spotykają się ludzie ze światka robotycznego, tak naprawdę amatorzy robotycy w Polsce, bo większość zawodników są, jest Polakami.
W tym roku też mieliśmy zawodników z zagranicy, czyli z Rumunii.
Podczas Robotic Arena mogliśmy spotkać roboty, które tańczyły salsę, drukowały obrazki w czekoladzie, dozowały napoje czy były latającą platformą do kamery. W zawodach wzięło udział prawie stu siedemdziesięciu zawodników, którzy rywalizowali z sobą w ośmiu kategoriach.
Konkurencja polega na tym, że dwa roboty tego samego typu są stawiane na ringu, dojo tak zwanym, o okręgu o średnicy osiemdziesięciu centymetrów i polega to na tym, że roboty muszą autonomiczne, autonomiczne roboty muszą wypchać się spoza ringu, czyli wygrywa robot, który wypcha przeciwnika.
Zawody cieszyły się bardzo dużym zainteresowaniem. Publiczność to nie tylko osoby związane z środowiskiem robotów, ale przede wszystkim pasjonaci i ich pociechy.
Zabawa dość ciekawa, fajna, unikalna w swoim stylu. No, warto, warto przynajmniej raz zobaczyć takiego, zobaczyć, o co w tym chodzi.
Było fajnie, miło, ciekawie. Trochę długo, ale bardzo ciekawie.
Jeden z największych zawodów w Polsce takich robotycznych, więc zdecydowanie jest to impreza, którą warto poświęcić jeden weekend, by przyjść, zobaczyć, jak wyglądają, jak wygląda liga amatorska w Polsce.
Finał okazał się spektakularnym show uzupełnionym o efekty laserowe oraz muzykę. Ekipa Politechniki Wrocławskiej stanęła na podium aż w czterech kategoriach. Zwycięzcom gratulujemy!
Krzysiu! Krzysztof! Krzysztof! O, w ogóle mnie nie słuchasz, tylko muzyki z radia słuchać będziesz. Właśnie dla takich osób przygotowane było seminarium na temat wpływu słuchania głośnej muzyki przy użyciu słuchawek na słuch.
Co?
Materiał Wiktorii Matyi.
Co?
Młodzi ludzie ze słuchawkami na uszach to widok powszedni. Muzyki słucha się wszędzie, w autobusach, tramwajach, na plaży i na ulicy. Czy może być to niebezpieczne dla naszego słuchu? O tym można było się dowiedzieć podczas konferencji o słuchu. Temat okazał się nośny.
O wpływie hałasów muzyki na nasz słuch, jak możemy zapobiec uszkodzeniu naszego zmysłu, na różne ciekawe tematy.
To jest do modulacji dźwięku. Podczas gdy się przesuwa palcem, wydaje różne dźwięki.
O słuch należy dbać. Koło Naukowe Inżynierów Dźwięku A E S ma misję uświadamiania tego studentom.
Najważniejsze jest to, żeby zacząć jak najwcześniej, bo mogą powstać zmiany, których już nie da się odwrócić. To jednak jest narząd, który nie regeneruje się, więc powinno się jak od, od najmłodszego wieku zacząć dbać tak naprawdę o ten słuch i zdecydowanie odradzam używanie słuchawek dousznych.
Konferencji towarzyszyła możliwość przebadania sobie słuchu.
My tutaj badamy teraz e, za przewodnictwem e, powietrznym e, jedynie. Jeżeli zauważymy, że ktoś ma jakieś większe ubytki, to zaproponujemy badanie e, metodą właśnie przewodzenie kostne.
y, żeby jednak y, sprawdzić dokładnie. Co prawda powinny, tak jak było właśnie powiedziane na wykładzie, powinny się te dwa badania pokrywać, no nie zawsze tak jest.
Wszystkiego zawsze warto doświadczyć empirycznie.
Słuchawki są na uszach, tak, i puszczają ci bardzo ciche dźwięki i mówisz, kiedy słyszysz.
Miałam słuchawki na uszach i akurat kolega, który siedział obok, puszczał jakieś dźwięki, a ja odpowiadałam, czy je słyszę, czy nie. Ale przyznam, że chyba jakaś głucha jestem, bo coś mi dziwnie wykres y, lata.
Były puszczane dźwięki o różnej częstotliwości i były sprawdzane odległości pomiędzy, no różnice pomiędzy tym, kiedy zacząłem słyszeć, a kiedy skończyłem słyszeć ten dźwięk.
Jaki więc wniosek z konferencji o słuchu? Zacznijmy szanować swoje uszy.
Co gorsza, przestajemy słyszeć spółgłoski.
Krzysiu, czy masz jakichś kolegów z Ukrainy, Rosji albo Białorusi?
Olech, Andrii, spoko z nich ziomale.
A zastanawiałeś się kiedyś, jak to się stało, że oni tutaj studiują?
W sumie to nie.
Bo widzisz, jest taki projekt, Teraz Wrocław.
O studentach z Europy Wschodniej Polina Kozmina z Grodna.
Mam na imię Polina, studiuję we Wrocławiu w ramach projektu Teraz Wrocław. Postanowiłam zapytać o wrażenia innych uczestników programu. W tym celu spotkałam się z Ziną Koreniuk, studentką Uniwersytetu Ekonomicznego.
Przyjechałam tutaj po raz pierwszy, zobaczyłam krasnoludków, się zakochałam i stwierdziłam, że chcę tutaj się zostać na studia.
Nie samą nauką student żyje. W wolnym czasie można zwiedzać miasto i poznawać nowych ludzi.
Ja ogólnie mieszkam w akademiku i mieszkałam się z Białorusinkami, bardzo sympatyczne dziewczyny. No, trochę tych osób się tutaj poznało, więc, więc są mili, uprzejmi i pomocni przede wszystkim.
Poznałem paru studentów ze wschodu, paru właściwie w Białymstoku jak byłem co jakiś czas i tak naprawdę nie odczuwałem żadnej różnicy, że oni są ze wschodu, czy oni są z zachodu. Tak naprawdę zauważyłem tylko, jak to rozmawiałem z jednym studentem, że mają trochę inny model edukacji, ale fajnie, że tu przyjeżdżają, fajnie, że się tu uczą, no bo rzeczywiście widać, że chcą. Trochę im współczuję, jeśli chodzi o dojazd do domu później, ale tak, bardzo fajnie.
Dla udziału w projekcie Teraz Wrocław nie jest wymagane pochodzenie polskie. Oceny z matury i poziom znajomości języka są najważniejsze. Przyjęci kandydaci mają szansę studiować bez opłat w ramach studiów dziennych. Niestety nie dostają pomocy materialnej ani finansowej.
Nasz projekt skierowany jest do młodzieży z Europy Środkowo-Wschodniej, która szuka możliwości podjęcia studiów we Wrocławiu. I właśnie jesteśmy takim biurem, które umożliwia poprzez pomoc w rekrutacji złożenie dokumentów na wybrane uczelni, a później służy konsultacjami i pomocą studentom podczas pierwszego okresu studiów.
Dziękuję bardzo i ja bym chciała oddzielnie podziękować, że zostałam jedną z tych wielu studentów, że dostałam taką szansę studiować w Polsce.
Dziś to już wszystko.
Pamiętajcie o subskrybowaniu naszego kanału.
Oglądajcie Student News już w nowym roku.
Pa, pa!